Aleksander Radomski! <laughs> Nie no kurwa, to
Co? Z- z- Połączyło cię z Radomskim? Ja pierdolę!
Fide Arena odbanowała mnie i dostałem wreszcie swoją tożsamość, którą myślałem, że mi ktoś ukradł. Dobra, yy, Blitz to trójki, trzy plus jeden, tak? Już gram? Ale dźwięk. A C M Francis Theo Tumdum. Fajnie tłumaczysz? Nie, bo gram z A C M-em i... Co kurwa? Tego się nie bije, bez sensu. Dobra, tłumacz co grasz, no... <laughs> Biję figurę! Dobra, yy, no walczę o centrum, Boże. Ej, to działa? Stój. Tu, bicie, bicie, A trzy, bicie, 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 bicie. Dobra, nie. To nie działa, ale to zagram. Nie mam silnika. Ja pierdolę. A C M, kurwa. A C M Sun! A C M Title Awaits! A C M a zaraz mam! A! Mamo! Już? To już? Kurwa! Mogę? Dobra. O kurwa! On cheatował na mentora! To jest ten cheater mentora! To jest ten cheater mentora! Mentor z nim zremisował! To jest ten cheater! Ale mu na kurwa Gambit Halloween. Czytałeś moje kursy? Wyłączaj maszynkę, kurwa! On gra maszynką! On gra maszynką! No widzę, że gra maszynką! Patrzcie, ile myśli co ruch! Trzy sekundy równo! Raz, dwa, trzy. Ruch. Raz, dwa, trzy. Ruch. Jebany kurwa. No i co teraz? Odpalamy maszynkę? Nie no kurwa, on cheatuje no. On cheatuje no. Ja pierdolę, gram na cheatera no. <laughs> Jaki świat jest mały! Jebany chuj. Ograłbym, ograłbym silnik, ograłbym, <laughs> ja wiem, ja wiem kurwa, że mówię jak mentor, ale ja nie żartuję. A cztery. Jakieś A, nie, A pięć nie zagra silnik. H trzy muszę zagrać, żeby mata nie dostać. Wymieni teraz wieżę. No dokładnie, nie mogę, nie mogę bić, dobra, chuj, H trzy. Nie mogę H trzy, G trzy, na czas. Szach tutaj, jeżeli coś jest na konkrecie, tak zagra. Jak nie ma, to zagra jakoś tak. Dobra, jest może konkret, kurwa, niedobrze. Może tak zagra. Nie, dobra, tu grozi, wymiana. Blokuje, ale to zagra tutaj, bo to jest silnik. To jest najlepszy ruch, Hetman E dwa. Ty kurwo! Strona pierdolona, sześć dolarów, kurwa! sześć dolarów za tytuł! Ty dziwko! Cheaterzy tu grają! Szach! Zaraz stracę A C M-a, ja pierdolę, to druga partia! Jakim kur... prawem trafiłem tego spela, który cheatował akurat na mentora? Ty kurwo, mentorowska z Indii! Jak ty mnie wysnajpiłeś? Jak to kurwa możliwe, że ty nie grałeś na żywo i miał pierdolać jak śmiecia? Boże święty, kocham tę stronę, grajmy dalej! To mi raczej nie grozi, prawda? Jebany, kurwa, maszynista. No on jest maszynką. Kurwa. Nie grał nigdy klasyków, no ale dobra. Nie, nie mogę myśleć, że to maszynista. Ja jestem po prostu słaby.
Five minutes later.
Wyjebałem, zaraz włączam silnik, serio. Niech mnie kurde zbanuje, że robię to na live'ie. Ja pierdolę, koniec B pięć, koniec kurde siedem, a no tak! A no kurwa tak! Dobra, atak na A dwa, gram tutaj. Wieża za piona za darmo? Ja to biję i dostaję mata po tych polach? Kurwa, serio w tej pozycji? Nie, nie, nie! On podstawił za darmo. Ja pierdolę, w tej pozycji jak zagram król C jeden, Roszada wygrywa partię, patrzcie.
Grał sam ze sobą.
Roszada, to tutaj podwójny wykrzyknik. Dobra, chłop teraz udaje, że myśli. Dobra, jest git, jest szansa, może nie bot. Okej, ale zadymiłeś, kurwa! Tiruriru, zadymeczka, kurwa, dwa szachy! Obniżamy dokładność! Remis, kurwa! Z maszynką! Aaaa! Jest, kurwa! To jest totalny wpierdol, no Roszada wygrywa. Dobra, podoba mi się. I M z Uzbekistanu, pewne D cztery, skoczek F sześć, nie boimy się. Dostaję mata, więc on teraz gra tu i świeci wieżę i przegrywam. No kurwa, no tak, no gdzieś tutaj jest mat, no bo bez... Wow! Jest spoko ta arena! Niedługo robimy tytuł. Dobra, I M z Uzbekistanu, Nahor Armando. H pięć, kurwa, G sześć, F sześć, człowieku! Na Chess kropka comie gram z dwa pięćset, dwa sześćset. Moim zdaniem to nie są gracze, którzy oszukują silnikiem. To są kurwa boty. Ten człowiek nie istnieje. Nie żartuję. Ty niby i kurwa istniejesz? Ty grasz za szybko i za dobrze. Niemożliwe, kurwa, że ty całe życie nie grałeś w szachy, kurwa.
Kur... Nigdy nie sądziłem, że będę z taką ekscytacją oglądać szachy. Robisz popaną robotę ku... Kocham cię U W.
Ja coś robię w szachach? Człowieku. Szachowy mentor to jest syzyf. Ja? Ja wypiłem cztery piwa, przegrywam na dobrych graczy i mówię, że to oszuści. A ty coś k***a dorabiasz ideologię. Pojebane, jak ludzie wierzą w moje manipulacje. Nie no, przegrywam to no. Jak oni dobrze, szybko grają, no. Ja tu nie mam co grać. Słucham? Jak Lost Connection? Przecież mam streama. Co? A halo! Jak? Ej! Ja jestem! Co jest? Halo! Przegram na czas. Dobra, no H trzy przegrywam. Bang, bang. Bang, bang. Dobra. Za chwilę stracimy tytuł A C M A. Nie podoba mi się ta strona.
Dobra, to nie był bot. sto procent to nie był bot. To nie był bot, to nie był bot. Przysięgam, to nie był bot. Zagrałem słabo, naprawdę zagrałem słabo. O, bicie. Bicie, dobra, jest git, Boże święty. Szach, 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 szach. Znaczy bez szacha, tu. Lost connection. No wyszedł, kurwa! Wyszedł! Coś tu nie gra. No dlaczego jakby ten zawodnik wszedł w końcówkę z pionem mniej ze mną? Co tak szybko grasz, ty? On robi primowy. Co kurwa, A pięć? Tak nie zagra żaden człowiek. No to jest słabe. Nie, dobra, to jest silnik. Ja gram na boty jakieś i to nie żartuję. Na słabe boty gram. Nie żartuję. To są słabe boty. Nie, ja nie mam paranoi. Ja zagrałem na słaby silnik. Ja zagrałem na słaby silnik. No nie żartuję, ten gracz nie istnieje, kurwa, kliknijmy go, no. No niemożliwe, żeby on istniał, kurwa. No niemożliwe, żeby on istniał. Nie żartuję, widzowie, to są, kurwa, no... Ja gram na słabe boty teraz, a potem gram na mocniejsze boty. Nie żartuję, ja nie jestem chory psychicznie. Nie żartuję, ja gram na jakieś słabe boty, no poważnie, z niską głębią. Jak ja to niby wygrywam? To była przegrana. Dobra, czy Dalwi, kurwa, Sfajlerz w ogóle istnieje? Ja wiem, że ja brzmię jak schizofrenik, kurwa, Wyspa Tajemnic, ale poważnie.
Halo.
No hej Igorek, ty słuchaj, ja
Joel na psychiatrii.
No.
się, ja, ja, ja gram na tym, na tej stronie, na tej Chessfide. Słuchaj, we, weź się tam zarejestruj.
No ale to chłopie trochę zajmie, nie? Bo ja będę musiał weryfikację, dowód i tak dalej. To dzisiaj tego...
Ale stary, zrób to, bo warto, bo ja mam wrażenie, że ta strona nie ma graczy i grają tu same boty. Mega sas.
Tak szczerze, to w niektórych partiach to ewidentnie grałeś na cheaterów, ale w niektórych moim zdaniem nie. Nie,
Nie no, a w moim zdaniem we wszystkich na różne silniki. Słabe, mocne.
nie no, tak powiedziałbym, że jest statystyka siedemdziesiąt trzydzieści.
A ja bym powiedział, że jedna, może dwie partie były tutaj nie na silniki. Jakby, jak wygrywałem, to nie na człowieka, na słaby silnik wygrałem, poważnie. Który jest zaprogramowany, żeby nie powtarzać posunięć na przykład. Ty widziałeś? Bot nie, jakby A F M nie chciał ze mną remisu, tylko wolał wejść w pionówkę bez piona. To stary, wiesz, a, no, nawet jak masz tysiąc pięćset, nie wchodzisz w pionówkę.
Może jakiś, może wiesz, jakiś ego player, nie? Oga na, na, obiecuję ci, że założę te konto.
Dobra, Igorek, dobra.
No nara.
Dobra, trzymaj się, po streamie założysz, tak, tak, heja. Dobra, widzowie, ja wiem, brzmię jak paralityk jakiś, kur...
Dzień dobry.
schizofrenik. Poważnie jest ta strona S A S. Myślę, że oglądają mnie niektórzy szachiści, którzy mają ogar. Igor, dobra, gram na A F M-a, tak? tysiąc pięćset ze Sri Lanki czy z czegoś. Zagrajmy. Chyba że zagram od razu F sześć, bo gdybym był silnikiem, to bałbym się F sześć. Bo tak, bicie, hetman bije, to już daje tempo i czarne pola mogą płakać. Dobra, F sześć, koń bije. Koń bije, goniec bije. Albo hetman bije, bicie. Dobra, to jest ten wykrzyknik. O kurwa, misklik! Przysięgam, najpierw miałem zbić! O Boże! Ale tragedia, ta partia się nie liczy. Serio. Zrobiłem na odwrót niż powiedziałem. No i cały mój kurwa niecny plan. Dobra, chłop się zastanawia, bądź dziewczyna, nie wiem.
Kurwa, nie, dobra, żaden człowiek tak nie zagra. Widzowie, no nie wiem. Boże święty. I A or not kropka com, tak?
Prosimy o regularne przyjmowanie przepisanych leków.
No dobra. Ocenka. Uwaga, ocenka.
Jest to kluczowe dla twojego zdrowia.
Podrobiony image, tak? Ej, a co jeśli, kurwa, ja jednak nie jestem takim zjebem i naprawdę tu nie założyłem konta i Fide założyło mi same konto, kurwa? Nie żartuję, bo ja naprawdę nie pamiętałem tego, żebym tu założył konto, no kurwa. Nie żartuję, wiem, brzmi jak pojebany człowiek. Ja wiem, kurwa.
To dawaj zagraj na innej stronie parę gier i zobaczymy, czy też schizo X D D.
Ale nie żartuję teraz, bo ja naprawdę, no... Nie mam w zwyczaju zapomnieć, że założyłem konto na jakiejś stronie, tak jakbym się przy przypadek za, za, zalogował na kurwa roxa kropka p l, rozumiesz? A skąd mieli mojego maila? No dobre pytanie. Jeszcze tej teorii nie dorobiłem.
Bartku, masz folię aluminiową, to super, weź ją i zrób z niej czapkę.
Dobra.
Bo dzisiaj liczba teorii spiskowych dzisiaj jest niesamowita.
Gdzie jest tutaj kurwa players? Ja chcę zobaczyć Magnusa. Magnus tu grał w marcu. Na kogo? Na Wasiera Lagrave'a. Z Lien... Dobra. Woloda Murzin. Kurwa, sama czołówka światowa. Oni tu serio grali? Daniel Dubow? I co on niby z Magnusem zrobił? Magnus wygrał. Co kurwa? Szachy klasyczne? Chcecie mi powiedzieć, że Magnus cztery godziny siedział kurwa na tej stronie, żeby wbijać A G M A? Godzina plus trzydzieści, kurwa plus trzydzieści? Nie. Ja już widzę, jak Magnus, który rezygnuje z tytułu mistrza świata, bo mówi, że nie chce grać długich partii. Aha, to są mecze I R L? Ale to co to robi na tej stronie? Kurwa? Dlaczego tutaj partie są na żywo, jak on nie grał? Kurwa, turniej na żywo na tej stronie grali. Normalnie, kurwa. A ja mam zamiast fiutka człowieku mentora. Stop, widzowie, ja nie mam schizofrenii. To, co teraz mówię, serio, spróbujcie sami.
Spróbujcie sami. No pewnie dlatego, że są z dwa tysiące piętnastego, bo strona powstała w dwa tysiące piętnastym.
A ty myślisz, że się Magnus to zarejestrował, jak nie zagrał żadnej partii? Zobacz, jego rankingi są dead, kurwa, partie, jakie tu zagrał. To partie, które są wrzucane z turniejów. I ty to tłumaczysz, a, bo pewnie Fide robiło. Tak, bo Fide se wymyśliło, że u wiarygodnej stronie, jak będzie wstawiało partię Magnusa, które zagrał na żywo, które wrzucą do internetu, czaisz? I ze mną jest tak samo. Ja tu nie zarejestrowałem się. Oni mnie k***wa zarejestrowali.
No mnie też zarejestrowali i nie mam dostępu do konta.
Żartujesz?
Przed chwilą byłeś na profilu Arcymi G M Igoriani, gdzie była ta jedna partia, którą wklepali.
No tak, ale to nie ty założyłeś?
Przecież nie jest kurwa moje. Że ja tego nigdy nie zakładałem.
Pierdolisz. Znajdźmy chociaż tutaj kurwa jednego człowieka, bo aktualnie top strony jest kurwa dziadek, co ma tysiąc osiemset, nazywa się Biket Zakharow.
Kurwa. Pierdolony chodzi, chodzi z lampą przed miastem i mówi, szukam człowieka.
Poczekaj, Biket Zakharow z Kazachstanu jest top strony, ma siedemdziesiąt dziewięć lat i rozumiesz, że zagrał tylko i wyłącznie pięć i pół tysiąca partii w tym tygodniu?
Dlaczego mentor nie jest top jeden strony?
Bo to maszynka jak wszystkie inne. Stary.
No to co? Znaczy, ej, to może oni specjalnie robią takie, wiesz, Q dla szachistów i Q dla maszynek.
Nie wytrzymam. Nie wytrzymam, kurwa. Zagrał pięć i pół tysiąca partii w tym tygodniu. A jest środa, kurwa. On ma siedemdziesiąt dziewięć lat. Może on, kurwa, w czyśćcu to gra.
Nie wiem, kurwa.
Potraktować.
Ja zagrałem dziesięć tysięcy partii na Chess kropka comie na koncie, które ma kurwa dwanaście lat. A to Gunina jest, jest ten.
I założyła... I ma Gu- Gunina Valentina.
No to, no to jest legitna zawodniczka.
No ale nie wiadomo, czy legitnie tu gra, kurwa.
I nie wkurwaj mnie już nawet.
No, co mnie w mnie grała z siedmiolatką jakąś przed chwilą, która wygląda, jakby była moją starą. <laughs> Nie, no nie mogę. Ona założyła konto, zanim strona powstała, stary, nie wytrzymam. Coś tu jest, kurwa, nie tak. Stary, ja już nie mogę, ja się czuję, jakbym był w filmie, no. No ty, to wygląda jak legit turniej. Aleksandra Tareneska, to brzmi jak Aleksandra Tarnowska, tylko z Rosji. <laughs> Pojebane, Aleksandra Tarasenka. Nawet podobne. Boże, stary, ja jakąś puszkę Pandory otworzyłem, przysięgam ci, coś jest nie tak z tą stroną, stary. Zbadaj ją. Ej, dobra, widzowie, zaryzykuję. Kupuję, kurwa, analizę z arcymistrzem za siedemdziesiąt dolarów. Pierdolę. Pierdolę, kupuję. Zobaczymy, co się stanie.
Zobacz, że oni też mają konto dwa tysiące.
Pierdolę, kupuję. Ja chcę zobaczyć, że płacę siedemdziesiąt euro i czy ten człowiek istnieje, kurwa. Czy mnie połączy z Aleksandrem Radomskim.
Co ty grać chcesz?
No tak. Gram na Bułgara Shita z Kosowo. Jak to zero zero?
No jest taki nawet, patrz. Nawet i urodził się.
Ty nie rozumiesz tego, że to, że ktoś istnieje, nie znaczy, że nie ukradli mu tożsamości i po prostu jest tam wpisany. Znowu gram na Bułgara Shita. Dobra, zobaczmy. Nie gram i zobaczymy, czy znowu da mi Bułgara Shita. Ty, on skancelował grę. Co jest?
Nie on skancelował, tylko ty ruchu nie zrobiłeś, masz takie sekund na zrobienie.
Nie, kurwa! Nie! Aleksander Radomski! <laughs> Nie no, kurwa! To...
Co? Z- z- połączyło cię z Radomskim? Ja pierdolę!
Wątróbeczka normalna, gońcem E dwa. Będzie... On będzie mnie sprawdzał w głównej linie.
Mentor który na wątróbkę.
H sześć i E cztery.
Graj, graj na głowę, ja ci nie będę podpowiadał.
Dobra, no sprawdzę w tym, kurwa, nie wiem.
Jak tam widzowie pierwszy odcinek sezonu szóstego?
Dobra, nawet jak nie pamiętam teorii, to i tak kurwa siłą gry. To i tak siłą gry. Dobra, wyszliśmy z teorii, bo już myśli. No wyprowadzę se gońca, nie? Albo hetman C siedem, takie bardziej silnikowe.
Ale byłaby beka, jakby się okazało, że czas mentor śpi.
Ej! A co jeśli to nie jest prawdziwy szachowy mentor? No on by nie chciał ze mną grać.
I przychodzę partii. On by nie chciał z tobą grać.
Bartku, to już dwanaście lat odkąd straciłeś przytomność po przegranej partii na żywo z szachowym mentorem i zapadłeś w śpiączkę.
On by na pewno nie chciał. Sam fakt, że gra.
Proszę obudź się
To jest, to już jest, no.
Ty, stary.
i wróć do nas, kochany.
Nie no, dobra, nie no. Może to jest prawdziwy szachowy mentor.
Zaraz będziesz, no, a ilu masz Aleksandrów Radomskich A G M-ów Polski?
No kurwa jednego, ale...
Albo bot, który gra za niego.
Nie no, wątpię, że bot. On powie, że to bot, jeżeli przegra, a jak wygra, to powie, że to on i wysnajpił.
Dobra, graj po prostu, skup się na grze.
No przecież kurwa gram, no obojętne, no stary, no ja jestem... Dobra, wycofam se skoczka i gram. Na razie poza jest normalna. Wyrównałem chyba, tak? Odbiłem pionka, którego miałem straty. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Nawet jeśli to on, to i tak grasz z maszynką, w sumie jeśli nie gra on, to i tak z maszynką grasz.
Nie no. Ale jest szansa, że teraz nie gra maszynką. Na tym polega magia.
Gdyby nie grał maszynką, to by cię nie rozpalał.
Nie no, może mnie nie rozpisać nie grając maszynką.
Może mnie nie rozpalać nie grając maszynką?
Kurwa, jak na to, że wypiłem cztery browary, to tak, może.
Jezus Maria, no, dobra, nieważne.
Prawdziwy mentor nie gra blitzów? No to też jest prawda. No mentor too strong, kurwa. W końcu A G M, no.
<laughs>
<laughs> No nie mogę, kurwa. Szachowy mentor too strong. Ja pierdolę, usuwam konto. Nie mogę, no. Nie mogę. Ta partia jest giga ważna. Chuj, że przegrałem.
Ja ją, ja ją u siebie przeanalizuję zaraz.
Ty, no ja wygrałem tutaj dziewięćdziesiąt trzy dokładności w ogóle, według tej partii. A ja tam przegrałem no bez gry.
Dobra, pokaż tę partię. Mnie ciekawi jeden moment. Weź, yy, weź zasłoń to.
No.
Nie, cofnij do, do tego, jak zagrał goniec B sześć, bo to mnie ciekawi.
No.
Czy ruch goniec B sześć jest dokładny?
No jest pierwszą linią.
No pierwsza linia. No nie, no ja pierwsza rzecz, jaka ci przychodzi do głowy, to jest wieża B osiem w takiej D osiem w takiej pozycji.
No nie, no wieża D osiem kończy partię, no.
No te figury, masz przewagę materialną, dochodzący pion, przewaga materialna, no bo wypier te figury. A goniec B sześć dokładniejsze jeszcze. Żaden żaden ruchu nie wykonuje.
No dobra, no ale on nie ma streama, se kurwa wysnajpił i odpali potem streama i oto dowód, że kurwa jestem lepszy od Bartosza, no chuj w dupę.
No dobra, kurwa, Aleksander, no pozwij mnie, no ja chuj oszukiwał w tej partii.
Ale no pokaż partię, w której on nie oszukiwał. Jedynym dowodem,
Może nie tak, tak już perfidnie na maksa.
jedyny dowód, kiedy on nie oszukuje, to jest partia I R L, kiedy jedzie i przegrywa z tysiąc czterysta. To jest jedyny moment, kiedy możemy to zweryfikować, stary, no.
Nie, ja pier... ale to, że nawet teraz sobie oszukiwał, no to jest już gęste.
Widzowie, widziałem tego linka. No ale to jakby... O, to ma nawet kur...
To nie jest mentor, tylko strona wzięła jego konto i oszukiwała za niego, plus jeden.
Ej, co to kurwa jest? Ale dlaczego to do Magnusa daje? O co chodzi? Nie, dobra.
Cały dzień, żeby mi snem, żeby słyszeć życia dźwięk.
Ta Gila to jest człowiek?
Tańcowałem całą noc.
To Richard Ramirez na awatarze seryjny zabójca. <laughs> Nie, nie wkręcisz mnie. Nie jestem aż tak jebnięty.
Nostalgia. Kiedy luty zmienia się w teskop, nie dam rady się przed nią ukryć w teskop. Wiem, nostalgia. Teskop ciągle zbawić chcę cały test zapragnę
Kurwa, wykryliśmy go. Lost Connection idzie mnie zajebać.
Bartku, obudź się, to twoja matka. Cała rodzina czeka, aż się obudzisz z tej szachowej symulacji. Julka czeka obok z niecierpliwością. Proszę, Bartku, wyjdź z tego Matrixa. Tata także jest z nami i czeka na ciebie. To wszystko tylko sen. Obudź się, Bartku.
Co, zobacz sobie tego zawodnika, który się urodził w dwa tysiące dwudziestym czwartym i ma arena Fide Mistrza. Nie no, pierdolisz. To musi być fake. Starczy. Nie, nie uwierzę. Ignacio Edgardo. Moment, to jest fake. <laughs>
Dziś nie wyszło, Wisło, Wisła, czysta,
Ja pierdolę, to nie fake. Ty tego nie przerobiłeś. Ej, dobra, kończymy streama. Nie żartuję.